Siemanko, witajcie z tej strony. W dzisiejszym odcinku nagrywam dla was film z błędem, który pojawił się w Brawl Stars. Bynajmniej na tej takiej jednej mapie, której dzisiaj grałem, bo grałem dzisiaj sobie Brawl Balla, wiecie, to testowanie map i był pewien błąd. Zaraz wam pokażę jaki, ale najpierw zostawcie łapkę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi filmami, ale subskrypcję i tak musi zostawić, obowiązkowo musi, że no, błędy się każdemu zdarzają, no i to, że był to po prostu błąd, no to była to taka trochę nieuważność Supercella, ale zaraz wam pokażę ten błąd, jaki był, bo naprawdę fajny ten błąd, taki śmieszny trochę wam powiem. Zaraz wam, dobra, teraz wam pokażę, zostawcie łapkę, subskrypcję i komentarz. Dobrze, no i tutaj się zatrzymałem, patrzcie, co się działo. Patrzcie na tą Bibi u góry i widzicie, co tu się stało. Jak widzicie, Bibi właśnie tam weszła, ale jeszcze będzie inny błąd, który jeszcze bardziej mnie zszokował. I patrzcie, jeszcze raz. Teraz tutaj jeszcze znowu Bibi weszła tam za bramkę. Ten błąd, który zobaczycie za chwilę, na pewno was zdziwi. I patrzcie na to. Widzicie? Widzicie tą Shelly? I zobaczcie to. Dobrze, dobrze, więc uwaga, teraz najciekawsza część nagrania. Patrzcie, ja grałem sobie krukiem no i próbuję strzelić. Ale widzicie to? Piłka jest tam i jeszcze Penny tam dobiła ten gol. Patrzcie, jak to dziwnie wygląda. Jeszcze raz wam to pokażę. Jeszcze raz. Zobaczcie to jeszcze raz i patrzcie. Gram krukiem, biegnę z piłką. Bibi odbiła Shelly tam gdzieś w ogóle. Patrzcie, gdzie piłka jest i uwaga, co ta Penny, widzicie, jak ta Penny strzeliła gola? I ktoś mi powie, że to nie jest błąd. To na tyle z tego filmu. Koniecznie zostawcie łapkę, subskrypcję i napiszcie komentarz. Widzimy się już w kolejnych. Do zobaczenia. Myślę, że przydałaby się taka łapka, bo bardzo by mi było miło, a subskrypcja tym bardziej. Zostawcie koniecznie subskrypcję i napiszcie w komentarzu coś tam. Pa.